Podstawowe informacje dotyczące e-recepty. Od dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce funkcjonuje e-recepta. Jej wprowadzenie zbiegło się z czasem pandemii. Ten elektroniczny dokument na dobre rozwiązał problem z nieczytelnymi receptami bądź zgubionymi kartkami z wypisem od lekarza. Na czym dokładnie polega to rozwiązanie? Wyjaśnimy to w tym filmiku. Kluczowe informacje o e-recepcie. Receptę elektroniczną lekarz wystawia w systemie Ministerstwa Zdrowia. Dokument jest zapisany w formie cyfrowej, dzięki czemu zarówno pacjent, lekarz, jak i farmaceuta mogą mieć do niego łatwy dostęp. Jeśli chodzi o pacjenta, to otrzymuje on czterocyfrowy kod, który wraz ze swoim numerem Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności musi podać podczas zakupu leku w aptece. W ten sposób farmaceuta od razu widzi w systemie, jaki preparat ma wydać klientowi. Tym samym e-recepta kończy problem związany z nieczytelnym lekarskim pismem bądź też zgubionym papierowym dokumentem. Zaleca się, aby pacjent zarejestrował się w internetowym koncie pacjenta. Dzięki niemu możemy otrzymywać wspomniane już czterocyfrowe kody poprzez wiadomość S M S lub maila. Konto będzie również przechowywać informacje o dotychczasowych e-receptach, a także ułatwi sprawdzenie, w jaki sposób powinniśmy dawkować dany lekarz. Sprawdzimy także, jakie lekarstwa pozostały nam jeszcze do wykupienia w ramach danej e-recepty. Recepta elektroniczna znakomitym uzupełnieniem teleporady w dzisiejszych czasach na coraz większym znaczeniu zyskuje teleporada. Jeśli mieszkamy daleko od przychodni lub nasz stan zdrowia uniemożliwia nam stacjonarne wizyty, to możliwość konsultacji z lekarzem za pomocą telefonu lub komputera jest cenna. Dzięki niej specjalista może przeprowadzić z nami wywiad medyczny, nawet jeżeli w rzeczywistości znajduje się setki kilometrów od nas. Istotne jest również to, że w razie takiej konieczności medyk wystawi nam e-receptę. Po jej otrzymaniu będziemy mogli udać się do apteki, aby kupić potrzebne leki. Pamiętajmy natomiast, że lekarz nie ma obowiązku wystawienia nam recepty elektronicznej, nawet jeżeli zapłaciliśmy za teleporadę. To samo tyczy się formularzy medycznych online. To specjalista ocenia, czy będzie potrzebny nam lek dostępny jedynie za okazaniem e-recepty.
Dzięki za oglądanie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowymi listami top pięć wszystkiego.